Witam w drugiej części. Mamy tu takie piękne rodzynki, neweczki, rysie i dente pomorskie. Ile taka parka denty pomorskich? 8 dych. A neweczki? A neweczki po 15. Dziękuję bardzo. Ile on ceni te winery?
Po 4 dychy.
Po 4 dychy. A Budapeszt?
50.
A te to z tych wywrotek, te czerwone na pewno, nie?
To nie wiem nawet ile cen.
Jeden czarny to samiec, czarny to samiec będzie, nie?
A to para widymów kupiona?
Nie, do sprzedania.
Do sprzedania. A to masz staropolskie.
Tak, tak.
Te niebieskie pstre jak cenisz za parkę? Czy po 3 dychy sztuka?
3 dychy.
A widymy?
120 para.
120 para. Dziękuję bardzo. Chwalił się?
Nie powiem ile.
Nie chwalił się jak kariery nie powiemy jaka cena, ale widać, że młode.
Nie. Nie wiem jak. Młodych i stare, nie wiem.
Za te czarne dwa mogę dać 5 dych.
No to...
Za jednego.
A. Ale muszę później dołożyć znowu 50 jeszcze do niego, bo by mnie zostawił na targu.
To twój problem. Ale ruch zrobię.
A u ciebie? U ciebie jak te?
Tu po 50 zł.
Pierwszy klient.
A to...
No pierwszy dzisiaj, mogę też.
A z tych srebrniaków to każdy z innej rasy.
Samiec, samiec.
Pasiaki, karpiaki. Po ile te? Ceni?
A po 3 dyszki.
Tylko po 3 dyszki?
A.
Fajnie, dziękuję bardzo.
Trochę różny miks.
Miks, ale wiedeński przewaga.
No.
Po trzy dyszki jak leci.
Wszystko po 3 dyszki? Poważnie?
No.
Wszystko po 3 dyszki, no proszę. Ale masz tę parkę jeszcze na dole.
Nawet niektóre tańsze mogą być, bo...
No znaczy ja wiem, że jakby ktoś doszedł i wszystkie wziął, no to na pewno cena będzie niższa. Do tych to by pasował telefon, bo są chętni naprawdę.
Podawałem ostatnio.
Kiedy to było?
2 tygodnie temu.
Niemożliwe, niemożliwe. Nie zapamiętałbym. To ile cenisz tę parkę?
2 stówki.
2 stówki taka parka. Nie, albo wejdziesz, bo może być mnie już nie będzie, nie? Ja już nie będę... To już mój ostatni targ, co nagrywam.
A, to wyjeżdża pan znowu?
Wyjeżdżam, tak. Także może wejdź na Zbyszka Świat Gołębi i zobaczysz, czy będzie w komentarzach coś, nie?
Ja robię już na grzybach jest,
Odnośnie ich. To tylko 2 stówki taka parka.
Z białymi, te to 30, a te to po dychu.
Te podychu, no a...
No. A to jest taki jak rzeszowski. No to ten 15, no.
No, jak je. Ale tu masz i białogłówki, masz w tej drugiej klatce i białogłówki, i krymeczki, i murzynki, i
No to tutaj są, no są i są te. No murzyny są i te.
wszystkie rasy. Dobrze, dziękuję bardzo. Orliki ładnie czerwone na białych ogonach. No piękne.
Ładne, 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 ładne. A Budapeszciki? Też po dwie dychy sztuka. Wszystko po dwie dychy. Dziękuję bardzo.
Pary wiem, że po 150, a te nie powiem panu, bo nie wiem.
Aha, no tak, nie ma właściciela, trudno.
Bo poszedł dopiero.
No rozumiem, ale to tak
<laughs> Te pasiate dwie pary po 150.
pasiatę po 150 zł para. Dziękuję ślicznie.
Proszę bardzo.
No bo tutaj są samczyki Reksy 3, tutaj dwie samiczki z Belga, tam dwa samczyki i tam dwa samczyki takie mieszańce.
No, czarne. Mniejsze, tańsze, większe, droższe. No właśnie, pokażemy teraz i te króliki, bo dlatego, że ostatnio chciałem nagrać na sam koniec, to kurde nie było co nagrywać. No to nie da się tego obejść naprawdę, no. To trzeba byłoby piorunem. Ciach, ciach i...
Tak, to szybko by trzeba było.
Dziękuję bardzo. Tu nie ma właściciela. A gołąbki piękne. To wywrotki, a ten jeden, nie wiem, nie ma właściciela, nie będziemy wiedzieli cen. Pokażmy naszym widzom, co tu masz.
Para wyszwancy.
O, para wiszwańczy, o tak, już nie, ani się...
Młody i samiczka.
Tak. Jak to...
Ceny wahają się od 20 do 50 zł za sztukę.
To która najdroższa? Weź wyżej, weź wyżej.
Żółta.
Żółta jest najdroższa.
Tak.
To będzie 5 dyszek, a pozostałe 2-3 dyszki.
Tak.
Fajnie, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wędliński krótkodzioby. To jest jeden pojedynczy został tylko?
Tylko
Ile taki rodzynek?
120 zł.
120 zł. A pozostałe?
Po 50, po 30.
Zależy. Zależy z jakiej rasy.
Tak jest, zależy jakiej klasy.
Dziękuję bardzo. Też po 5 dych? Dziękuję ślicznie. No właśnie, tu masz piękne. O, masz. Wiedeńskie widzę, para.
Tak.
Tu masz, z tych motyli masz to parę.
Tak.
No i te winery. Ten biedny coś.
O, nie, rapcie mu wchodzą w te, nie może.
Rabcie mu wchodzę, nie włożę, tak.
No.
To ile cenisz te wiedeńskie?
Wiedeńskie dwie stówki para.
A winery? Przepraszam, nie, te motyle.
Motyle. Sześć stówek.
6 stówek, o, tylko tak nie widać ich dobrze, ale naprawdę piękne gołąbki, tak. Moglibyśmy tak wziąć, pokazać, wziąć ich do ręki i tak pokazać. O, proszę zobaczyć, jaki piękny gołąbek. O, żeby nie wyleciał. A, taki rodzynek ile?
Trzy stówki, samiczka.
Tylko 3 stówki. Dzięki śliczne. Krymeczki na krótki dziobak, 4 stówki para. Dziękuję bardzo. Piękne gołąbki. Ile taka para neweczek, bo tylko po 20.
120.
A szeki?
3,5 stówki.
3,5 stówki szeki. A te krymeczki z żółtymi
180.
ile?
180.
180. 180 taka parka. Dziękuję bardzo.
To dwie dyszki.
Sztuka.
Nie, obydwa.
Po dyszce,
Po dyszce. Te są po 4.
po 4 dyszki. No one, to z tych rzeszowskich. Ile taka para czerwonych? Tylko stówkę. No, późno doszłem, bo to już było więcej, już ich nie ma. No, proszę bardzo. Ruch jest, najważniejsze. Dziękuję bardzo. I teraz pokażę. Teraz to już nawet środek jest zapełniony, nie widać. Bo Bodzentyn jest dzisiaj piąta niedziela, to tutaj
Nie wiem, nie ma właściciela.
nie zdradził ceny. Niedobrze.
Nie słyszałem, jak właśnie, że mówił, nie wiem, nie powiem.
Nie, ładne gołąbki, ale nie ma właściciela, nie powiemy.
Tak. Cześć.
Ile za takiego trzeba zapłacić?
100 zł ten perłowy.
100 zł ten perłowy.
Tak, para murzynków 50. I para srebrniaków po 150 zł za parkę.
O, dziękuję ślicznie.
Proszę.
To 13 zł.
To już Zygmunt powiedział ostatnio. Kurde, ile tak parkę cenisz? Chodzi mi o te dwa.
Nie,
No, z 50 zł.
50 zł. Co to za rasa?
Tak. Sroka łowicka.
A, łowicka sroka. Para sroków łowickich 50 zł tylko w Bodzentynie. A srebrniaki?
Po 50 zł.
Po 50 zł. Dziękuję ślicznie. To została tylko kremeczka.
Tak jest.
Już! Czuję, że jeszcze ja bym później przyszedł, to by już nic nie było.
Ja mam taką nadzieję, że tak będzie.
No, tak będzie, tak będzie.
Zobaczymy, czas pokaże.
Nie, no, środek się zapełnił. Już myślałem, że i tak jest największy targ w okolicy, to myślę, że
Tak? No dzisiaj jest ostatnia niedziela miesiąca, akurat piąta w tym miesiącu.
nie, taka informacja dla ściany wschodniej, że Bodzentyn to jest 10 razy większy niż Starachowice.
No, zgadza się. A w Busku jak tam jest teraz? Nie jeżdżę do Buska teraz. Dawniej to jeździłem.
No, te... Zaraz panu powiem, tylko powiemy, ile teraz za tę kremeczkę.
A tylko 20 zł polski.
Ty, a widymki?
Też po dwie dyszki wszystko.
4 dyszki para, dziękuję. Tutaj białogłówki są piękne i dużo białogłówek. O, i z tych krzeków już widzę ubyło.
Było dwa sprzedane młode i dwa Dominikany, ten czerwony i żółty sprzedany.
O, było. A jak cenimy te białogłówki?
Po dwie dychy sztuka.
Po 2 dychy sztuka.
A winerek dwie stówy.
Pokażemy go z przodu, bo ja tak obejdę go z przodu.
Samiczka.
Winerek 2 stówki. Pokaż się, przyjaciele. Samiczka. 2 stówki.
A dzisiaj panu zejdzie z tym filmem.
Nie zdążę. Powiem szczerze, nie zdążę. Tu jest 4 części ostatnio były nagrane i nie zdążę dzisiaj, żeby to... Nie ma szans. Tyle jest tego, że
Dwie pary opali.
dwie pary opali.
A obrączki z tego roku, jakby ktoś chciał nabyć? Jeszcze są.
Bardzo chętnie, za darmo oddam.
O, nie, no to brawo.
No bo no, Zbyszek, no co z nimi robi?
No,
To wisi tylko i tego.
ale tak, ale może ktoś jeszcze jakieś późniaka, coś tam, ja nie wiem, no.
No, nie pytają się.
Trudno. To ile taka para opali?
60 zł.
60 zł. Fajnie, dziękuję bardzo. A obrączki jakby ktoś nabyć chciał, bo ja po prostu
Poważnie mówię, po 2 zł oddam.
po 2 zł z kartami jest 10, tak?
A jak będzie dobrze rozmawiał, to 10.
10, 10. No to ja myślę, że dzisiaj jeszcze może ktoś się trafi. Obrączki z kartami po 2 zł, 10 sztuk jest.
No pytałem się tam gościa, ten co handluje, no nie, bo się już nie pyta.
A, nie pytają się, ale ile on sprzedał? On sprzedał tysiącami, także dziękuję bardzo, że ostatnio tak się złożyło, że mówię papuszki i króliki, kurki na koniec.
No.
Jak na koniec przyszłem, nie ma co filmować, wszystko odjechało się. To Bodzenty to naprawdę. Szybki targ. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie dłuższy. Jak to cenowo wygląda? Od pary czy od sztuki?
Sztuki 30 zł.
30 zł.
20 minut i po targu będzie.
I na dole ta sama cena?
Nie, na dole 70.
70 zł od sztuki. A z gołąbków co mamy?
No to już. A, to pudełeczko.
Dziękuję bardzo.
Klasy, tak.
Tak. Nie no, piękne, no. Co tu mówić? No nikt takich pięknych nie wywozi, no a pan przywiózł.
A jak jest dużo?
Ja rozumiem, no to chwała panu.
Już naległo się super. Nie ma co.
To jak to cenicie, jeśli chodzi o trzy stówki?
A różnie, dwie stówki, trzy stówki.
A najdroższy, którego?
Różnie.
Pokazać mi najdroższego, te po prawej.
O, ten trzy stówki, ten 250.
Trzy stówki, 250, no właśnie.
No, te po 300, po 200.
Te po 200.
To są młode ptaki.
A chcecie telefon podać do tych?
A ja po co?
Jak jest w domu, jest dużo, to zawsze było mniej.
A jeszcze chłopak ma przez internet wysyła.
A już ostatnia wysyłka.
No, ruszyło, ruszyło, te brudki wysłał tam dla kolegi, bo on tam brał.
No. To, a taki brudek pojedynczy?
O, no tamte to były ładne brudki, żółte, wie pan.
No, a te 30 zł.
Takie to 30 zł.
A kogutek?
Kogutek 50.
50, taki urodnik, pięknie, dzięki.
No to z Węgier, panie jest. Węgier!
Węgierski kogutek.
Węgier przywieziony. Tylko ma dwa chłopaki i jednego sprzedaje.
Dziękuję. Jednego z pieniędzy, nie ma sprawy. No widzisz, ale żeś się pięknie ustawił, ale żeś się pięknie ustawił, o tak.
Trzy kurki. Trzy kurki.
Dziękuję ślicznie. Dobrze, nie wiemy czyje, ale piękne, widać. Szkoda, że akurat nie ma nikogo.
Idziemy dalej. Ile taka pojedyncza czajka?
4 dychy.
4 dychy. A krymeczki?
5 dych. To są siwe krymki.
Siwe krymki, tak?
Niebieskie.
A wiedeńskie?
Za żółte 1,5 stówy, za białego 5 dych.
Aha, żółte 1,5 stówy, a biały 5 dych. Super. A tu?
A tutaj co? Za spancy 4 dychy.
4 dychy wiszwańczyki. A biały pocztowy?
Dychę.
Dziękuję ślicznie. Dzień dobry, a te jak cenimy?
Czarne 90 zł za wszystkie.
Czarne za wszystkie 90 zł, proszę bardzo.
Tak, srebrniaki po 25 zł.
A żółte?
A żółte po 30 zł.
Jest ta sama rasa wszystkie, tak?
Tak. Tylko że te są białoogony, a te jednobarwne.
Aha. Proszę bardzo, jakie piękne. Dziękuję ślicznie.
Proszę bardzo.
Tak.
50 zł sztuka.
Jeden samczyk, trzy samice.
A te pocztowe jakby w opal wpadał?
Opale 80 zł para.
80 zł para. Wszystko w temacie. Dziękuję bardzo.
Dwie dychy.
A te to kremeczka, a
Krymeczka to
to jakby wiedeńskie jedno.
wiedeńskie to.
A to z krótkim dzióbkiem? Po dwie dychy. Po dwie dychy. Po dwie dychy. I tu przejdziemy jeszcze do gołąbka. Turkot dwuczuby, ale taki piękny turkot, naprawdę.
Ładny gołąb.
Ładny gołąbek. Jeśli chodzi o barwę, to turkot dwuczuby. Nie wiemy jaka cena.
To chyba ile? 50 zł czy 70? Nie wiem.
No coś pan mówi, albo 50, albo 70 zł za takiego gołąbka, ale on nie wie na 100%, bo to nie jego. Dziękuję bardzo. Tak. To są tu po dwie dychy jak leci. To są i pocztowe różne. Tak. Nie ma sprawy. Dziękuję bardzo. Tu takie jakby kuraki rzeszowskie, standardy, ale nie ma właściciela, nie wiem, nie powiemy nic. Dziękuję, to było na tyle w drugiej części. Zapraszam do trzeciej.